Cześć widzowie, dzisiaj mam dla was film o obserwatorach. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Sami obserwatorzy, znani również jako ci, którzy nie śpią i strażnicy, byli aniołami, które połączyły się z ludzkimi kobietami, aby stworzyć rasę olbrzymów znaną jako Nefilim. Obserwatorzy byli źli i dobrzy, ale niestety dużą część z nich zwiódł ich przywódca Szemichaza, a związek ludzi i aniołów zaowocował właśnie powstaniem Nefilim, przez których Bóg zalał ziemię poprzez potop, żeby się ich pozbyć, aby nie zagrażały ludziom. Mówi się, że obserwatorów było 200, a prowadził ich wielki anioł Szemichaza, przez którego upadli, oraz mówi się, że anioły te przyniosły ludzkości zakazaną wiedzę na temat broni, kosmetyków, luster, czarów i innych rzeczy. Jako kara za ich zdradę Bóg wygnał obserwatorów, aby przebywali w dolinach ziemi aż do dnia apokalipsy i sądu i wyznaczył Henocha jako pośrednika pomiędzy nim a obserwatorami. Mówiono, że Szemichaza jest tak zły, że mówi się o nim, że jest alter ego samego szatana oraz podobno jest on jednym z niewielu, którzy znają prawdziwe imię Boga. Kiedy zbuntowani aniołowie po raz pierwszy spotykają się na górze Hermon, żeby zorganizować stowarzyszenie składające się z 200 członków, wtedy Szemichaza jako ich uznany wódz pod wodzą Azazela wątpił w wyrzeczenie się nieba. Zamierzali to osiągnąć poprzez mroczne kombinacje i tajne przysięgi pod karą śmierci, tym samym wiążąc się ze zdradą, w której wykorzystaliby wiedzę zdobytą w niebie, żeby stworzyć fałszywą religię. W ten sposób Szemichaza kontynuuje zmowę i spiskuje z innymi grzesznikami tego spisku zwanego Grigori, aby uwieść kobiety z ludzkich plemion, a ich potomstwo to właśnie olbrzymy. Razem mordowali, dominowali i wykorzystywali gorsze rasy ludzi, zaczynając od czasów setyckiego patriarchy Jareda, czyli ojca proroka Henocha. Tak naprawdę nie wiemy, co było ich największym grzechem, ale najpewniej było nim to, że nauczali ludzi bluźnierczo w różnych zakazanych sztukach i naukach niebiańskich. Zdradzali ludziom również tajemnice wiedzy, a zwłaszcza tej wiedzy, którą posiadał Azazel, który nauczał ludzi prowadzenia wojny, magii, metalurgii, broni i innych rzeczy jak kosmetyki. Wszystko to, co zrobili, na koniec nawet co zaskakujące sprowadziło gniew z niebios, przez co Bóg nakazał Gabrielowi, żeby obserwatorzy i Nefilim rozpoczęły wojnę domową, a potem kazał Michałowi związać Szemichazę i Grigori na 70 pokoleń. Po tych 70 pokoleniach ma nadejść dzień sądu, kiedy to zostaną wrzuceni do jeziora ognia, a co więcej to 70 pokoleń, to około 5250 lat. Co ciekawe, sami obserwatorzy zostali zesłani na ziemię przez Boga, żeby opiekowali się ludźmi, więc musieli być wybitnie głupi, skoro planowali spisek i myśleli, że wszechwiedząca istota się nie dowie. W skład dowódców obserwatorów oprócz Szemichazy wchodzą Arakiba, Kokabiel, Tamiel, Ramiel, Daniel, Ezekiel, Barakiel, Asael, Armaros, Batriel, Ananiel, Zakiel, Samsiel, Sartael, Turiel, Jamiel i Arazel.
Jednym z ciekawszych dowódców jest Kokabiel, który to był znany jako Gwiazda Boża, który dowodził 356 tysiącami aniołów, a potem demonów i był odpowiedzialny za astrologię. Drugim również ciekawym jest Barakiel, który był opisywany jako dobry anioł i był on księciem zakonów cnót i aniołów, a w piekle służył on Zapielowi jako jeden z 7 elektorów. Zaraz pod Szemichazą w hierarchii był Arakiba, który to był jednym z wodzów dziesiątek aniołów stróżów i to właśnie on jako drugi zaczął prowadzić obserwatorów do zguby, a Tamiel, czyli dowódca zaraz po Kokabielu, miał na imię dosłownie Bóg jest doskonały i był znany z tego, że wprowadzał ludzi w sen o ich doskonałym niebie i robił to przez tysiące lat pod różnymi nazwami. Ostatnim dowódcą tego filmu jest Ramiel, którego imię to Grzmot Boga, a przed jego upadkiem miał za zadanie opiekować się ludźmi. Podsumowując, obserwatorzy to naprawdę potężni aniołowie, którzy niestety upadli przez swoją głupotę, myśląc, że nic im się nie stanie. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i chcę wam jeszcze przekazać, że za niedługo filmy będą pojawiać się co 2, 3 albo 4 dni, ale będą trwały od 8 do 15 minut. A więc to już jest koniec tego odcinka, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć.